Witam Was serdecznie, tu Marcin Wójcik. Na moim kanale znajdziecie porady dotyczące obsługi samochodów i bezpiecznej jazdy. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód służył Ci jak najdłużej i jeździł bez problemów, jesteś w dobrym miejscu. Zachęcam do subskrybowania kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych treści. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Korozja metalu to zjawisko znane wielu kierowcom. Z reguły występuje z powodu braku wysokiej jakości powłoki lakierniczej materiału. Występowaniu rdzy na karoserii sprzyja swobodny dostęp tlenu do metalu, a także długotrwałe przebywanie samochodu w wilgotnym środowisku. Aby zapobiec aktywnemu rozwojowi rdzy na metalu i wyeliminować ją z karoserii samochodu tak bezpiecznie, jak to możliwe, stosuje się specjalne preparaty zwane konwerterami rdzy. Do czego te środki są potrzebne, co robią i jak ich prawidłowo używać, rozważymy w tym materiale. Cechy zastosowania konwertera rdzy. Przede wszystkim należy zrozumieć, jak działają takie środki. Tak więc konwertery korozji są specjalnymi środkami, które poprzez pewne reakcje chemiczne zawieszają proces rozprzestrzeniania się rdzy, tworząc ochronną warstwę polimerową na powierzchni metalu. Aby zmaksymalizować efekt, jaki można uzyskać z konwertera korozji, konieczne jest wstępne przestudiowanie instrukcji użytkowania tego konkretnego produktu i przygotowanie powierzchni metalu do dalszej obróbki. Z niego nie tylko trzeba oczyścić cały brud, ale także usunąć całą luźną strukturę. W zależności od tego, jaki obszar metalu został skorodowany, a także od rodzaju przedmiotu, który należy przywrócić, można użyć kilku rodzajów narzędzi, szczotki do metalu, sprzęt do szlifowania, papier ścierny itp. Po mechanicznym oczyszczeniu metalu jego powierzchnia jest gotowa do obróbki. W przypadku, gdy czyszczenie nie zostało wykonane prawidłowo, nawet po wystawieniu na działanie konwertera, na powierzchni mogą pozostać małe plamki rdzy. Ponadto niedbałe podejście do czyszczenia metalu może stać się jedną z przyczyn powtarzającego się powstawania korozji. Podstawowe zasady stosowania. Aby właściciele samochodów mogli używać konwerterów rdzy bez żadnych problemów i trudności, większość producentów produkuje te preparaty już w postaci gotowej do użycia. W zależności od formatu opakowania i konsystencji substancji, można je uzupełnić o rozrzutnik, pędzel i inne narzędzia do wygodniejszej aplikacji. Ogólny algorytm stosowania konwerterów rdzy jest następujący. Prace przygotowawcze obejmują dokładne czyszczenie powierzchni za pomocą specjalnych narzędzi do mechanicznej obróbki metalu, odtłuszczanie rozpuszczalnikiem obszaru metalu, który należy oczyścić z rdzy. Obowiązkowe potrząsanie butelką z konwerterem. Odbywa się to, jeśli producent określił to w instrukcji. Bezpośrednia aplikacja kompozycji na powierzchnię metalu. Ta procedura powinna być przeprowadzona ściśle zgodnie z instrukcjami na opakowaniu konwertera. Zmycie produktu, jeśli to konieczne. Powtarzające się odtłuszczanie metalu za pomocą rozpuszczalnika. W przypadku konwerterów, które nie nakładają podkładu w procesie reakcji chemicznej, konieczne jest gruntowanie. Nałożenie powłoki zapewniającej ochronę lakieru samochodu. Przeczytaj również, jak wykonać ponowne gwintowanie tarczy hamulcowej i kiedy warto to zrobić. Wiele produktów, które można obecnie znaleźć w wyspecjalizowanych sklepach, jednocześnie z przekształceniem korozji tworzy podkład i dzięki temu nie wymaga dodatkowego płukania składu i gruntowania powierzchni. Jednak w przypadku innych konwerterów płukanie jest obowiązkową procedurą, ponieważ substancje pozostające na powierzchni metalu mogą stać się dodatkowym źródłem nowej rdzy. Jeśli konwerter nie wyeliminował korozji za pierwszym razem, proces obróbki należy powtórzyć. Całkowita liczba dopuszczalnych powtórzeń nie jest ograniczona. Niuanse i zakazy. Przed przystąpieniem do samodzielnego usuwania rdzy z karoserii samochodu za pomocą konwertera korozji, należy wziąć pod uwagę cechy kompozycji i jej pierwiastków chemicznych. Wszystkie środki z tej kategorii są podzielone na dwie grupy: kwaśne, bez kwasu w składzie. Pierwszy rodzaj konwerterów nie może być stosowany na mokrej powierzchni, co z kolei nakłada pewne ograniczenia na zakres ich zastosowania. W tym przypadku istnieje potrzeba nie tylko wysokiej jakości odtłuszczania, ale także dokładnego suszenia powierzchni metalu. Z kolei skład niektórych konwerterów może powodować gwałtowną reakcję chemiczną w kontakcie z lakierem. Takie konwertery z reguły stosuje się bezpośrednio przed dalszym malowaniem samochodu. Oczywiście najlepiej jest stosować takie kompozycje, które są absolutnie neutralne dla specyfiki lakieru samochodu. Głównym zakazem w tym przypadku jest stosowanie środka chemicznego na nieprzygotowanej powierzchni metalowej. Środki ostrożności. Sferą zastosowania konwerterów rdzy są karoserie o różnym stopniu skomplikowania, zwłaszcza te bezpośrednio związane z koniecznością eliminacji korozji. Wszystkie produkty tego typu są preparatami, które charakteryzują się bardzo wysoką aktywnością chemiczną. Dlatego też cała procedura ich stosowania powinna być przeprowadzona z zachowaniem podstawowych środków ostrożności. Miejsce, w którym przeprowadzany jest zabieg, powinno być dobrze wentylowane. Osoba przeprowadzająca proces obróbki musi być zabezpieczona sprzętem ochrony osobistej, specjalne rękawice, respirator, gogle itp. Średnik produkt musi być używany wyłącznie zgodnie z jego przeznaczeniem, Produkt musi być przechowywany w miejscu chronionym przed dziećmi. Średnik stosowanie konwertera jest dozwolone do daty ważności określonej przez producenta. Przeczytaj także wszystko, co musisz wiedzieć o zmianie silnika wysokoprężnego na gazowy. Przydatne wskazówki. Aby skuteczniej stosować konwertery korozji, warto wziąć pod uwagę kilka wskazówek od doświadczonych specjalistów. Wszelkie prace, w których wykorzystywane są preparaty charakteryzujące się zwiększoną aktywnością chemiczną, powinny być wykonywane w specjalnym sprzęcie ochronnym i pod warunkiem dobrej wentylacji w pomieszczeniu. Odtłuszczanie powierzchni metalowych powinno być przeprowadzane za pomocą specjalnych rozpuszczalników, ponieważ odtłuszczacze nie zawsze dają dobre rezultaty. Przed zakupem produktu konieczne jest wcześniejsze obliczenie całkowitej powierzchni metalu, który ma zostać poddany obróbce. W przypadku, gdy rozmiar powierzchni metalowej jest zbyt duży, a wszystkie prace muszą być wykonane w jak najkrótszym czasie, zaleca się stosowanie preparatów, których opakowanie posiada rozpylacz. Do obróbki elementów nadwozia samochodu z reguły stosuje się odpowiednie środki zawierające kwasy w swoim składzie. Konwertery typu płynnego są najwygodniejsze w użyciu do obróbki małych obszarów rdzy, a także do obróbki małych części poprzez ich całkowite zanurzenie w kompozycji chemicznej. Dla wygody pracy z pochyłymi powierzchniami lepiej jest używać środków o gęstej konsystencji. Łatwo i dokładnie rozprowadzi się po całym metalu. Do obróbki trudno dostępnych obszarów nadwozia zaleca się stosowanie środków typu aerozolowego. Aplikacja każdego rodzaju konwertera powinna być najwyższej jakości i całkowicie pokrywać całą powierzchnię metalu. W przeciwnym razie można pogorszyć sytuację i stworzyć dodatkowe źródła korozji. Konwerter korozji to skuteczne narzędzie, które można wykorzystać nie tylko do zachowania i poprawy wyglądu elementów karoserii, ale także do zaoszczędzenia sobie nieplanowanych wizyt w warsztacie lakierniczym. Przy odpowiednim doborze środków do specyfiki dalszych prac, jego użycie nie powinno nastręczać żadnych trudności. I co ważne, wszystkie prace naprawcze związane z zastosowaniem takich kompozycji chemicznych należy wykonywać w środkach ochrony indywidualnej, aby uniknąć uszczerbku na zdrowiu.